Wyciąg ze znowelizowanej ustawy z dnia 15 kwietnia 2011 o działalności leczniczej w części dotyczącej obowiązków podmiotów prowadzących osiągnięcia przedstawienia opieki publicznej.
To po prostu wyraźnie. Źle się nagrywa.
No ale panie redaktorze, to, że ja nie mam wpływu na osoby, jak rozmawiają. Trudno mi.
Znaczy, ale ja mam wpływ, także bardzo proszę o spokój, bo trochę się robi tak nieelegancko. Prosimy, panie starosto.
Ja staram się skracać. Dużo spraw <clears throat> jest prowadzonych i chciałbym Wysoką Radę dobrze poinformować. No, chyba że Wysoka Rada mnie zwolni, żeby już dalej nie czytał, no to.
Te rzeki są nieuregulowane zupełnie i to też jest przyczyną tego, że ludzi zalewa. I dlatego mój wniosek jest taki konkretny do pana starosty i do pani przewodniczącej, żeby takie zadanie budowania monitoringu powodziowego dla powiatu dąbrowskiego przewidzieć w przyszłorocznym budżecie powiatu. I pytanie miałbym tu do pana starosty, a właściwie do jego referatu zarządzania kryzysowego i spraw obronnych. Czy były w tym zakresie podejmowane jakieś działania, czy były oceniane koszty, jak to wygląda na dzień dzisiejszy dla powiatu dąbrowskiego, czy taki system był budowany, przewidywany przynajmniej etap. Dziękuję.
Taka drobna uwaga do pana radnego Mariana Gajdy. Dziwię się, bo pan radny jest już członkiem zarządu od 1 grudnia 2010 roku, po tragicznych latach w 2009 i 2010 roku w zakresie ogromnych powodzi na terenie powiatu. Wszyscy żeśmy taką decyzję podjęli o monitoringu, zamontowaniu specjalnych urządzeń i się dziwię, że do tej pory żeście tego nie zrobili. 27 lutego zadałem pytanie dotyczące dofinansowania do Gazety Władzy, nielegalnego w moim odczuciu dofinansowania do Gazety Władzy. Wiemy, o jaką gazetę chodzi. Do gazety, która prowadzi działalność gospodarczą. Rozumiem, że komisja rewizyjna nie jest zainteresowana tym, czy te pieniądze są właściwie wydatkowane i sponsorowanie działalności gospodarczej przez publiczne pieniądze jest właściwe. Zadałem takie pytanie, prosiłem komisję rewizyjną, widzę, że nie jest zainteresowana tym. Udzielił Pan odpowiedzi nie jako starosta i to jest dla mnie w ogóle jakieś zastanawiające, że ja zadaję pytanie Panu staroście, a ja otrzymuję odpowiedź od przewodniczącego zarządu stowarzyszenia. Ja byłem uczestnikiem sesji Rady Powiatu, Pani Przewodnicząca, i jeżeli zadaję pytanie staroście, to no, rozumiem, że Pan starosta powinien się podpisywać pod tym. Ja nie wiem, czy tą odpowiedź mam traktować poważnie, czy to jest tylko takie spełnienie 30-dniowego terminu, ale odpowiedzi do chwili obecnej od starosty nie otrzymałem. Bo ja się nie pytałem o pytanie do przewodniczącego zarządu stowarzyszenia, tylko o starostę powiatu dąbrowskiego, przewodniczącego zarządu. Ale do czego zmierzam? Na interpelacji wtedy zadałem pytanie takie. Ile w 2012 roku pieniądze publiczne zostały skierowane na prowadzenie działalności gospodarczej pod nazwą Gazeta Władzy?
Otrzymałem taką odpowiedź i kwota za 2012 rok od kwietnia do grudnia wyniosła 34 600 zł. Natomiast również pytałem, jaką kwotę żeście zadeklarowali w 2013 roku. No i tej odpowiedzi, no nie wiem, czy celowo, czy niecelowo pan starosta nie udzielił, mówiąc na sesji, że nie wszystkie liczby pamięta, ale myślę, że 30 dni było na tyle wystarczającego czasu, żeby udzielić prawidłowej odpowiedzi. Prosiłbym dzisiaj, myślę, że ma pan jakąś wiedzę, ile publiczne pieniądze, jakiej wielkości publiczne pieniądze są przeznaczone na działalność gospodarczą pod nazwą tam gazeta i tak dalej. Od przejęcia władzy obecnej koalicji dało się zauważyć, że stosowana jest taka zasada w stosunku do ludzi, do pracowników, do podwładnych, do dyrektorów, niektórych dyrektorów jednostek organizacyjnych. Nie wiem, czy słowo słynnego doradcy byłego prezydenta, kto nie z mieciem, to z mieciem, czy tutaj jest stosowane, bo myślę, że od 90 roku, gdzie zaangażowany jestem w życie publiczne, takiego traktowania ludzi, takiego nękania, ja już o tym mówiłem w tamtym roku, no nie przypominam sobie, żeby żaden z samorządów i gminnych, i powiatowych, jak powstał w 98 roku, żeby w ten sposób traktować ludzi, pracowników, którzy pracują na rzecz tej wspólnoty samorządowej, powiatowej i gminnej. Zirytowałem się i chciałbym ten temat poruszyć, Pani Przewodnicząca, bo myślę, że w tej koalicji naprawdę znajduje się dużo szlachetnych i dobrych ludzi, żeby jednak powstrzymać ten szaleńczy jakiś atak na ludzi, którzy pracują na rzecz tej naszej wspólnoty, mają rodziny, tu żyją, pracują i chcą jakoś egzystować w tym społeczeństwie. Natomiast zirytowała mnie sytuacja w ostatnim czasie, zresztą na komisji oświaty na ten temat żeśmy przerabiali, traktowanie dyrektora Jana Giery. Ja już o tym mówiłem, ale zacznę od tej tak zwanej rzezi niewiniątek, które nie wiadomo z jakich przyczyn, no, można się domyślać, ale potraktowano ich jak no, nie będę tutaj żadnych cytatów, żadnych rzeczy przytaczał, natomiast bardzo nieelegancko. Rozpoczęła się ta rzeź od dyrektora Jerzego Orła, legendy Solidarności, wielokrotnie internowanego człowieka, który walczył o wolność i demokrację, żebyśmy mogli w tym czasie i w tej chwili mówić o wielu rzeczach bez żadnych konsekwencji. Ja rozumiem, nie pasował, powód był, że zadłużenie szpitala, teraz drugi rok, będziemy za chwileczkę mówić, też jest zadłużony szpital. Jakoś nie widzicie Państwo powodów, żeby pochylić się nad tym, czy faktycznie warto było w ten sposób traktować człowieka. W konsekwencji wygrało to odszkodowanie 14 tysięcy, ale No już nie wspomnę o innych osobach, o panu redaktorze Ciesielczyku, który też był dyrektorem Centrum Polonii, a jak został potraktowany, też wiemy, bo nawet nie potrafił nawet podziękować za te półtoraroczny okres pracy. Następną osobą, która w jakiś szczególny sposób była nielubiana, niechętnie do niej podchodzono i nękana kontrolami, różnymi jakimiś tam nagonkami, to wiemy, że pani doktor Marta Chrabosz, w której się skończyła kadencja w zeszłym roku, został konkurs ogłoszony, prasa się rozpisywała o meandrach tego systemu konkursowego. Ale okazuje się, że obecnej władzy nie wystarcza to, że ktoś pozostanie pozbawiony stanowiska pracy, dyrektora. Obecna władza chce zupełnie gości na bruk puszczać i 29 maja czy któregoś tam czerwca pani doktor Marta Chrabosz została wypowiedzona z pracy, warunki pracy. Jeżeli taka jest wasza zasada pracy, to życzę wam wszystkiego najlepszego na kolejne miesiące sprawowania władzy. I na koniec chciałbym poruszyć sprawę pana dyrektora Jana Giery. 27 lutego żeśmy rozmawiali o uchwale dotyczącą przekształcenia. Były tu różne głosy. Ja osobiście głosowałem przeciwko, z tą świadomością, że wiadomo, że ta uchwała nie będzie służyła tylko i wyłącznie rozwojowi tej szkoły, tylko chodziło o to, żeby pozbawić człowieka stanowiska pracy. To jest naprawdę łamanie przepisów prawa i nie wiem, czym ten dyrektor wam zaszkodził, co on wam takiego zrobił. Chyba że dlatego, że uzyskuje od 2 lat najlepsze wskaźniki zdawalności matur i dba o tą szkołę. No ja nie wiem. No, chodzi może o to, że ktoś im lepszy, to tym trzeba gości, powiedzmy, spławiać. Nawet do takiej sytuacji, szanowni państwo, doszło, że na ten temat będziemy jeszcze mówić pewnie w innym punkcie. Do takiej sytuacji doszło, że 29 maja została podjęta uchwała Zarządu Powiatu, wysłana ze starostwa 6 czerwca i woźny odbiera wypowiedzenie panu dyrektorowi, woźny przekazuje wypowiedzenie panu dyrektorowi rozwiązania stosunku pracy ze stanowiska dyrektora. No, szanowni państwo, jaki poziom reprezentujecie? Jaki poziom? Jako władza, jako organ wykonawczy? Czy to jest jakaś nienawiść, jakieś urojenie pewnych ludzi w stosunku do ludzi, ale tak się nie postępuje, szanowni państwo. I tu jest bardzo istotne. Pomimo stwierdzenia wyżej wymienionych uchybień w zakresie niegospodarności, Rzecznik Dyscypliny Finansów Publicznych nie przyjął Do rozpatrzenia zawiadomienia, czyli że pan wicestarosta Pantera no, działa w imieniu jakichś nadzwyczajnych sądów. On podważa instytucję pod nazwą Rzecznik Dyscypliny Finansów Publicznych. Odmówił, ale jednak i w związku z tym organ prowadzący jako cząstkową ocenę wydał dobrą, ponieważ wiadomo, no niechęć pana Pantery w stosunku do tych nazwisk, które przed chwileczką przytoczyłem, jest wybitna. Pan starosta i zarząd powiatu wykazują od jakiegoś czasu pokusy bizantyjskie. Na czym te pokusy bizantyjskie polegają? Rozumiem, że ktoś może być zauroczony ministrem od zegarków pożyczanych za 40 tysięcy, ale myślę, że w dobie kryzysu no, warto odstąpić od pokus bizantyjskich i nie robić z tego budynku Bizancjum. Za chwileczkę będziemy mieć w zmianach w budżecie kolejne pieniądze wprowadzone na poziomie 700 tysięcy złotych. Pierwszy przetarg został ogłoszony, nie mając nawet zabezpieczenia w budżecie, bo dopiero teraz wprowadzamy to. Czyli natomiast na oświatę, szanowni państwo, ja już to wskazuję drugi rok z rzędu. Regularnie oświatę się tnie. I chciałbym zaproponować, żeby Wysoka Rada przyjęła alternatywę wydatków, żeby nie przeznaczać pieniędzy na urządzenie sobie gabinetu pana starosty. Ja nawiązałem do ministra z zegarkiem, ponieważ parę dni temu przeczytałem artykuł, że w ministerstwie gabinet ministra został wyremontowany,
Ale do rzeczy, panie starosto.
że gabinet ministra został wyremontowany, słowami rzecznika prasowego, ponieważ temperament ministra nie pasuje do obecnego gabinetu. Nie wiem, czy teraz nastąpiły zmiany temperamentów i trzeba za 700 tysięcy remontować pomieszczenia starosty. Prosiłbym o rozważenie takich rzeczy i z takim programem Prawo i Sprawiedliwość wystąpi. Chcielibyśmy, żeby alternatywą było dofinansowanie do potrzeb oświatowych. Chcielibyśmy, gdzie wielokrotnie w wielu kręgach jest krytykowana zasada zakupowania podręczników. Każda szkoła co roku kupuje do każdej klasy, do każdego oddziału różne podręczniki. Chciałbym, żeby te pieniądze w dobie kryzysu powstał specjalny program powiatowy do wsparcia uczniów szkół ponadgimnazjalnych na zakup podręczników dla wszystkich uczniów w szkołach ponadgimnazjalnych. I pomocy naukowych. To Pewnością przyczyniłoby się do dodatkowego naboru do szkół. Myślę, że pomysł jest do rozważenia. My przygotujemy taki program i chciałbym, żeby Rada się do tego pozytywnie ustosunkowała.
A jeszcze tak jak patrzę tu akurat na ten szyld przed sobą, bo dzisiaj pan redaktor mnie nęka tu od samego początku i z drugiej strony, że jeszcze finansuje i pojawia się taki billboard w kierunku Radgoszczy, Żydzi mają synagogę, my mamy, czy przedsiębiorcy długi, co jest wierutną bzdurą, manipulacją, bo że później billboard, czy burmistrz, czy powódź nie jest spowodowana remontem synagogi. Ostatni taki afisz czy szyld, który ma się ukazać. Ja myślę, że takie kompletne bzdury tu ze strony opozycji, która to finansuje, szkodzą tym relacjom i można powiedzieć, że to jest stekiem bzdur.
Na temat gazety, czy starostwo finansuje. Starostwo nie finansuje gazety. Jako starosta mogę tak odpowiedzieć, a jako przewodniczący stowarzyszenia odpowiem, że praktycznie jest podpisana umowa ze stowarzyszeniem. To nie wiem, czy mam odpowiadać tutaj dzisiaj jako starosta, czy też jako przewodniczący stowarzyszenia. Nie, umowa nie jest podpisana przez starostwo, jest podpisana przez stowarzyszenie i stowarzyszenie zawarło umowę na czas od 13 lutego 2013 do 30 czerwca 2013 na kwotę 24 tysiące złotych i to jest umowa dotycząca realizacji strategii promocji samorządu gminnego i powiatowego. I tyle. I taki jest zapis. To nie jest za gazetę, tylko to jest za to, że praktycznie jeżeli się promujemy tam, jeżeli praktycznie są materiały, jeżeli jest o gminach, o powiecie, wtedy to praktycznie za to płacimy.
Był taki moment, kiedy na przerwie pan redaktor, prawdę mówiąc, pan doktor Marek Ciesielczyk zadał mi pytanie dotyczące prawicowości. Więc chciałem Państwu odpowiedzieć publicznie, tak jak na spotkaniu właśnie wczoraj podczas odsłonięcia tablicy w Małcu, stary Żyd, który ukrywał się właśnie w tych lasach, powiedział, że on wolałby dzielić ludzi na dobrych i złych. Dziękuję.
Ja się również zgadzam z tym, że ludzie się dzielą na dobrych i złych, ale również się ludzie dzielą na ludzi prawdę mówiących i nieprawdę mówiących. Panie starosto, chciałem panu poinformować, przepraszam, panie wicestarosto, że pan publicznie tutaj mówi nieprawdę. Być może nie miałem na tyle czasu, bo i tak zbyt długo mówiłem, poinformować tutaj i gości, i radnych. Pan dyrektor Jan Giera złożył wniosek o ocenę 1 lutego 2013 roku.
Termin ustawowy zgodnie z ustawą Karta Nauczyciela mijał 30 kwietnia, czyli 3 miesiące od przepisów ustawy. Państwo jako organ prowadzący zobowiązany do wydania oceny wydaliście, tak jak Pan powiedział, 33 czerwca czy 4 czerwca, już nie pamiętam, ale chyba 3 albo 4 czerwiec. Czyli po prostu Pan nieprawdę mówi. Pan nieprawdę mówi i także proszę nie mówić tutaj nieprawdy, bo nie dotrzymaliście Państwo ustawowych terminów zgodnie z kartą nauczyciela. Zgodnie z KPA 30 dni i znając administrację od wielu, wielu lat, nie zdarza się, a jak się zdarza, to w szczególnych uzasadnionych przypadkach, że 30 dni odwlekana jest sprawa, ponieważ są jakieś uzasadnione, trudne przypadki. Natomiast 30 dni starcza na wydanie czasami trudnej decyzji administracyjnej. Panu i panu staroście Kwiatkowskiemu nie udało się wydać opinii zgodnie z kartą nauczyciela w ciągu 3 miesięcy. Proszę nie wprowadzać opinii publicznej i radnych w błąd. I proszę mówić prawdę.
Ponieważ nie po raz pierwszy zawsze zarzucane jest mi, że mówię nieprawdę, w związku z tym ja ponawiam prośbę, aby sprawą i procedurą zajęła się komisja rewizyjna, czy zostały uchybione jakieś procedury. Zresztą Państwo złożyliście do nadzoru wojewody. Niech zbada cały przebieg postępowania, całą dokumentację zgromadzoną, całą korespondencję zgromadzoną. Niech zbada protokoły, które były protokołami Państwowej Inspekcji Pracy, protokoły kontrolne i odpowiedź Rzecznika Dyscypliny Finansowej.
Ja chciałbym wrócić do tematu. Jesteśmy w punkcie przegłosowania absolutorium i wypowiadamy się na temat realizacji finansowej przez zarząd budżetu. Proszę Państwa, z tego co wiem, to zarząd przegrał sprawę z dyrektorem Orłem o odszkodowanie i tam ponad 14 700 zł wypłacił tego odszkodowania. Można do tego przejść, z tym przejść do porządku dziennego, a można to uznać za błąd. Ja to uznaję za błąd i dlatego niestety nie będę mógł głosować za udzieleniem absolutorium. To tyle a propos głosowania, które się odbędzie i a propos dyskusji. Myślę, że to jest konkretny głos w konkretnym punkcie. A pewnie wrócimy do punktu szkół w Szczucinie, bo będziemy głosować zwiększenie tych godzin, to wtedy będziemy dyskutować. I prosiłbym bardzo, by dopuścić dyrektora Gierę też do głosu, żeby zainteresowany mógł się w końcu wypowiedzieć. Dziękuję bardzo.
Przewodnicząca, Szanowni Państwo, <clears throat> ja pozwolę sobie jeszcze na krótką dygresję, jeżeli Pani pozwoli, bo dzisiaj jest taki dzień w ogóle dygresji. Tu słyszymy różne przysłowia i mądrości. I chciałbym od razu przeprosić, jeżeli ktoś się poczuje obrażony tym, co powiem, ale Niejednokrotnie doświadczyłem tego, że na interpelacje i zadawane pytania, dzisiaj też jest tego przykład, nie otrzymujemy precyzyjnej odpowiedzi. Otrzymujemy jakieś wymijające stwierdzenia, często nieprawdziwe, mądrości lub jak przysłowia, których dzisiaj autorem był pan Robert Pantera. I sam pani zresztą potwierdziła, że warto to zapamiętać, bo to bardzo mądre, to ja proponuję, żeby iść dalej i podzielić tą salę na dwie części. Podzielimy ich na dobrych i złych. Pan Robert Pantera przydzieli, którzy będą siedzieć po jednej i po drugiej stronie. Zaproszonych gości oczywiście wyłączymy. I zrobimy taki eksperyment. Ja chętnie usiądę po stronie złych na obuwnikach. A przechodząc do sprawy omawianej, czyli absolutorium, to jeszcze raz podniosę ten temat, który dzisiaj częściowo poruszył radny Krajewski, ponieważ wielokrotnie podczas obrad naszych sesji była poruszana sprawa lokalnych mediów. Brylował tym zresztą najczęściej pan radny Marek Kopia.
Nie jestem wydawcą żadnego.
Istotnie powstało takie lokalne pismo. Radny Kopia powinien być tylko bardziej precyzyjny, bo to wie, a mówi nieprawdę. Jest to jednoosobowe przedsięwzięcie, nie jest to gazeta opozycyjna, ale nie da się ukryć, że dr Marek Ciesielczyk, redaktor naczelny, otwarcie władzę krytykuje. I cóż władza robi? Władza wymyśliła na to antidotum, czyli należy wydać pismo przeciwne, które będzie chwalić władzę. No i proszę Państwa, za pieniądze stowarzyszenia wydawane jest pismo, a wydawanie pisma w mojej ocenie jest niczym innym jak prowadzenie działalności gospodarczej. Dlatego te odpowiedzi pana starosty są troszkę wymijające, ja się z nimi nie zgadzam, uważam je za nieprawdziwe, dlatego że jak można uznać za materiały promocyjne gazetę, którą się sprzedaje w sklepie? Za pieniądze podatnika robi się propagandę i finansuje się gazetę. Taka jest prawda. A są to kwoty, podejrzewam, dosyć duże przy wydawaniu pisma. Zresztą wydawca tego nielubianego mógłby coś na ten temat powiedzieć. No, dlatego będę głosował przeciwko udzieleniu zarządowi absolutorium. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bo rozumiem, że składka członkowska i pieniądze podatników zostały tylko i wyłącznie skonstruowane po to, żeby finansować gazetę, ja będę to używał gazetę władzy, zresztą tutaj pieszczotliwie to chcę jakby określać, ponieważ ja zaraz panu Gajdzie jeszcze odpowiem, ponieważ według informacji pana starosty Kwiatkowskiego w 2012 roku Pieniądze publiczne na poziomie 35 tysięcy z hakiem i w 2013 do połowy 2013 24 tysiące, prawie 60 tysięcy złotych pieniądze sponsorują działalność gospodarczą gazety lokalnej władzy. To jest po prostu niedopuszczalne, żeby robić takie numery, żeby antidotum znajdować na gazetę, która, czy wydawnictwo, które się kieruje gospodarką wolnorynkową.
Ja chciałem tylko jako dyrektor ZSP w Szczucinie przedstawić wyraźnie moje stanowisko. I wszyscy wyraźnie usłyszeliśmy słowa, że wszyscy jak tutaj siedzimy, jesteśmy dzisiaj pracownikami zespołu szkół. Po zmianie przechodzimy i jesteśmy pracownikami Powiatowego Centrum Edukacji i Kompetencji Zawodowych. Padło jeszcze nawet do mnie pytanie, no to co z umowami, jakie umowy będą? Poprosiłem jeszcze panią kadrową, było wyraźnie powiedziane, że tak się stanie, że będziemy aneksować po prostu umowy i będziemy nadal pracować. Czas, który powinienem przeznaczyć bardziej na promocję szkoły i pracę nad kształtowaniem nowej jednostki, no niestety musiałem poświęcać na próby wyjaśnienia spraw, które były nieuregulowane do końca. To znaczy bardziej forma wprowadzenia, bo jeżeli jest uregulowane, to forma wprowadzenia. Muszę również poinformować, że nabór do klas pierwszych jest słaby, mimo mojej całkowitej informacji i tutaj z tego miejsca mówiłem, że to nie jest likwidacja. To jest tylko rozwiązanie po to, żeby powstała nowa jednostka. Nabór na dzień dzisiejszy jest w miarę słaby w porównaniu z latami poprzednimi. Młodzież i rodzice są trochę sceptyczni do tego centrum. Zmiana osób pełniących funkcje kierownicze dokonana, można powiedzieć, dla mnie dość gwałtownie, jeżeli chodzi o pisma czy dokumenty. W ostatniej chwili uważam, że przyspieszy trochę więcej kłopotów organizacyjnych niż pożytku tej nowej placówce. Jako inicjator rozwoju szkolnictwa zawodowego w Szczucinie jestem zatroskany o dobro mojej placówki i nie rozumiem tylko, czemu to miało to służyć, jeżeli, bo myślę, że dobru, ja jestem przekonany, że dobru pracowników szkoły, uczniom, rodzicom, czy wyłącznie zmianą, czy wyłącznie mam się zastanawiać zmianą personelu.
Między innymi, jeżeli te zmiany służą czemuś innemu, to mogą umożliwić również osobom zainteresowanym uzyskanie z budżetu starostwa wysokich sum w charakterze rzekomych odszkodowań. Ja to po prostu przechodzę, przeze mnie przechodzą dokumenty, więc tutaj no, mam na ten temat wiedzę. Nie chciałbym tutaj, jakoś mówię, wtrącać się pomiędzy Państwa dyskusję. Proszę, żeby ta placówka, skoro dzisiaj tak kwitnie, bo w zeszłym roku mieliśmy, w poprzednich latach mieliśmy najlepszy wynik. Kolejny rok najlepszy wynik. Pozyskałem, zrobiłem większą ilość naboru. Ja się stołka, przepraszam, tak brzydko może powiem, nie trzymam. Bo przyjdzie ktoś inny, będzie zrobi to lepiej, nie ma sprawy. 3 lata budowałem to, co w poprzednich latach leciało w dół, bo mieliśmy co roku spadek przyjęć, było mniej oddziałów. Dwukrotnie udało mi się zwiększyć o jeden oddział, w jednym utrzymać stan. Bardzo proszę o to, żebyśmy mogli o pomoc na zasadzie formalnej pomocy w tym przekształceniu, żeby ta placówka zaistniała i żebyśmy prosperowali i wszyscy nauczyciele poczuli się, że rzeczywiście nie jest to, nie będziemy tu kombinować, tylko po prostu no, działać na rzecz placówki w Szczucinie, tak jak w innych zespołach szkół. Dziękuję bardzo.
Dyrektorowi za te uwagi. Myślę, że każda zmiana niesie jakieś ryzyko. Nie chcielibyśmy, żeby się to
Rozumiem, że pani dyrektor jest tak zafascynowana Brniem, że złożyła wniosek o to, żeby się przeprowadzać do Brnia, bo tak przynajmniej w uzasadnieniu pisze, że pani na wniosek pani. Myślę, że chyba nadinterpretacja tego zapisu. No ale, szanowni państwo, ja wrócę cały czas do tego Bizancjum. No, Bizancjum powoduje to, że dobrze funkcjonująca placówka oświatowa, instytucja powiatowa, no będzie daleko, daleko i myślę, że ta decyzja to jest zamknięcie normalnego funkcjonowania tak potrzebnej, nie wiem, gdzie wy ten pomysł żeście pojawili, skąd się ten pomysł pojawił, żeby tam to robić. Nie wiem, tak żeśmy tu zastanawiali się w gronie, była mowa, tak głosujemy, tak. Ja mimo wszystko będę przeciwny temu głosowaniu, bo uważam, że luksusy, które sobie władza obecna chce zafundować, nie może się odbywać kosztem innych instytucji. Może do Szczucina zróbcie, przeniesiecie to bibliotekę powiatową. Po prostu szkodzicie, wasze działania są szkodliwe dla oświaty i dla tych instytucji kultury, które mamy jeszcze.
I po co te wszystkie takie praktycznie pod publikę? Był redaktor naczelny w Arizonie, miał święty spokój, bo wypoczął, chociaż opalony ładnie wrócił. Także, dlatego po co wracamy, po co odgrzewamy stare kotlety, po co nam to jest potrzebne?